Przyszedł w końcu czas na długo zapowiadany filmik na temat mojej czupryny. I tak, zacznę od tego, że moja pielęgnacja zaczyna się wieczorem, a kończy się rano. I może pierwsze wam pokażę, co, czym myję moje włosy, a więc używam serii Dove. To jest szampon, a to jest odżywka. Szamponu jest trzysta pięćdziesiąt mililitrów, odżywki jest dwieście. I szampony starczają na długo, bo używamy je wszystkie. Ja, moja mama, moja siostra, nawet tata chyba nim włosy myje. E, Także wszyscy ich używamy i są dosyć wydajne. Nie wiem, wiecie co, nie jestem w stanie wam powiedzieć, ile, ile taki szampon nas stoi, ale dosyć długo. E, świetnie się pieni, ma bardzo ładny zapach, włosy po nim się nie plączą, e, są ładnie odżywione te włosy. E, ale żeby włosy mi się błyszczały, daję odżywkę, to jest odżywka do spłukiwania. E, I tutaj nie ma napisane w sumie, ile ją trzeba trzymać na włosach. W każdym bądź razie e, trzymam ją około trzech minut. Wiecie co, nakładam szampon, spłukuję. W ogóle jeśli szampon się wam nie pieni, to znaczy, że macie nadal brudne włosy. E, dlatego musicie umyć drugi raz te włoski i wtedy powinno się ładnie pienić. I później odżywka. E, nakładając odżywkę, nakładam ją i zostawiam na jakiś czas. Wiecie, w tym czasie nie wiem co, można golić nogi, można robić peeling twarzy, cokolwiek. Żeby nie stać jak ten pachołek, tak? <laughs> I tak, odżywka. Nakładam ją w ilości paznokcia kciuka. Rozsmarowywuję. Oczywiście nie zaczynam tutaj od nasady włosów aż po same końce. Nie. Robię tak jakby kucyk i same od połowy, od połowy, takie wiecie co, z pięć centymetrów zostawiam włosa nieodżywkowanego, a resztę, resztę właśnie przecieram oliw, oliwką, matko, odżywką. A następnie używam takiego wynalazku, który nazywa się grzebień. E, to nie jest akurat grzebień, którego używam e, do, do rozczesywania tych włosów, bo mam inny, ale o podobnym rozstawie ząbków. To jest taki przykładowy, właśnie typowy grzebień do odżywek. E, odżywka się wtedy równomiernie rozprowadza i ja od kiedy zaczęłam stosować taką metodę, zauważyłam dużą różnicę. Moje włosy się, poprawił się ich stan, także gorąco Wam to polecam. No i przechodzę do spłukiwania. Odżywki nie spłukuję wrzącą czy gorącą wodą. Zmniejszam przynajmniej o kilka stopni temperaturę, żeby ta woda była letnia i wtedy spłukuję włosy z odżywki letnią wodą. Włosy wtedy się ładnie błyszczą. Co do szamponu, oczywiście miałam zapisane, ale zapomniałam Wam powiedzieć. E, nakładam go na rękę i nie od razu na głowę, czy od razu na głowę, jak niektórzy robią.
Nakładam go na rękę i rozcieńczam z wodą. Nauczyła mnie tego moja koleżanka fryzjerka. Przy tym, przy takim zabiegu włos wtedy nie ma szor- nie jest szorstki, bo samo stosowanie szamponu powoduje szorstkość włosa, dlatego najpierw go należy rozcieńczyć. Czasami też robię tak, jeśli mam jakiś kubeczek czy pojemniczek w zasięgu ręki, że wlewam troszeczkę szamponu do kubeczka, dużo wody, mieszam to razem i później takimi trzema partiami wlewam to na głowę. I też jest bardzo fajna metoda. Włosy są potem jedwabiście gładkie, super. Ehm, Wychodząc z prysznica nie suszę włosów, nie używam suszarki w ogóle. Suszarka to wróg, B, fuj, a kysz. Nie, nie używam suszarki, ponieważ myję włosy wieczorem, jeszcze później szaleję w pokoju, różne dziwne rzeczy robię. Znaczy szaleję jak szaleję, robię swoje rzeczy. Te włosy mi schną w tym czasie, rozczesuję je grzebieniem. O, najpierw takim o takim rozstawie ząbków, a później takim, który gdzieś tu położyłam, tylko nie wiem gdzie jest. E, ale uwierzcie mi, że jest to najzwyklejszy w świecie grzebień. Pewnie znajdzie się na samym końcu. E, I to jest, to jest koniec mojego wieczorne, mojej wieczornej pielęgnacji włosów. Idę spać. E, nie chcielibyście mnie widzieć rano, jak się budzę. Mama mnie nazywa Bogiem Słońca, bo moje włosy wyglądają tak. Nie, że się puszą, one po prostu się tak mierzwią. Mam tutaj z tyłu włosy jak u niemowlaka, wiecie, takie, takie gniazdo szorstkie, masakra, po prostu totalna masakra. E, nie mogę wyjść w niewyprostowanych włosach na miasto, czy no po prostu nie da się. Grzywka mi się wykręca w tą stronę, a ta do góry. Tutaj, tutaj mi się wykręca w tą, tu mam loka, tu mam busz. No, masakra z tymi włosami. E, dlatego pierwsze co robię po przebudzeniu to nie dzień dobry mamo albo coś takiego, czy cześć mamik, albo powitanie z rodziną. Nie! Idę do łazienki i włączam prostownicę. To jest pierwszy zabieg, jaki wykonuję rano. Nawet chyba czasami kapci nie wsunę, tylko idę prosto włączyć prostownicę. E, prostownica. Wygląda moja o tak. Jest to prostownica z firmy M P M. w w w kropka m p m produkt kropka com kropka p l. Tam znajdziecie ich produkty. To jest moja trzecia albo czwarta prostownica. Jestem z niej bardzo zadowolona. Była z dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych chyba przeceniona na dwadzieścia dziewięć w zeszłym roku w Auchan, więc wzięłam ją od razu. I to był chyba jeden z, jedna z najlepszych prostownic, jakie testowałam w ogóle. Teraz tata kupił nową mm, prostownicę, która nagrzała się w trzydzieści sekund, takie bajery moje boje. Um, Ale jednak nic mi chyba tej prostownicy nie zastąpi, przynajmniej na razie.
E, to jest tak. I nie używam żadnego środka zabezpieczającego włosy przed temperaturą, gdyż wszystkie, które używałam, tak mi strasznie przetłuszczały włosy, że nie chciałam ich widzieć więcej na oczy. E, jedynie to jest jedyny produkt do mm, ochrony przed wysoką temperaturą, który się u mnie sprawdził, bo nie przeciążył mi włosów. E, tutaj jest woda, bo podlewam tym kwiatki. <laughs> E, ale to jest Got to Be Straight On Protecting Straightening Spray. E, jest tego dwieście mililitrów, ale jest to dosyć drogie, bo kosztuje to dwadzieścia złotych, a kończy się dosyć szybko. E, natomiast e, pokażę wam, jaką mgiełkę to wytwarza. Mm, z daleka pryskając, tego produktu więcej się nam nałoży na, na większą powierzchnię włosów, niż pryskając z bliska. E, I z tego byłam naprawdę zadowolona. Ale niestety nie mam kasy na razie. Może kiedyś kupię to jeszcze raz. Chyba że znacie jakiś fajny produkt, który się używa bezpośrednio przed e, prostowaniem włosów. E, jest w fajnej cenie i nie obciąża tych włosów. Naprawdę mi się włosy strasznie szybko przetłuszczają. Ja o godzinie dziewiątej rano mam przetłuszczone włosy czasami, także chociaż nie wiem, co robię, używam szamponów też czasami e, do przetłuszczających się włosów. Niestety nic mi nie pomaga. Do ochrony przed wysoką temperaturą używam e, czasami Biosilku. Ale powiem wam tak, że nie zawsze. Te włosy jakoś inaczej, inaczej mi się układają przy prostowaniu, kiedy mam Biosilk na nich, niż bez niego. Włosy prostuję dokładnie, rozczesując je takim oto grzebieniem. To jest grzebyk do tapiru. E, Powiem wam, że ten grzebień dużo mi pomaga. Mogę ładnie wyprostować włosy, podzielić go, podzielić je tym szpikulcem tutaj, spiąć na górze, ale nie, nie, nie robię tak codziennie, że biorę pasmo po pasmie, bo ja budzę się pięć minut przed tym, już mam lecieć na przystanek, także muszę w pięć minut zrobić wszystko. Makijaż, umyć się, wyprostować włosy, no ubrać się, tragedia. E, ale niestety nie umiem się zmobilizować, żeby wstać wcześniej. Ten grzebień bardzo pomaga przy prostowaniu włosów, bo wybiera te włoski z, same, z samego dołu i mogę je ładnie wyprostować. I włosy wyprostowane tą prostownicą M P M, bez żadnego innego produktu, trzymają mi się proste cały dzień. <laughs> Trzymają mi się proste calusieńki dzień. To jest jedna, pierwsza i jedna chyba prostownica, po której mi się tak trzymały włosy. Eee, tak, to kwestia prostowania. Zaraz zobaczę tutaj, co tu jeszcze miałam powiedzieć.
Tak, no i że, że stosuję ten BioSilk e, albo przed, a głównie stosuję go po prostowaniu włosów. Nakładam go na całą powierzchnię. E, I powiem wam, że nie przetłuszcz-, przetłuszczają się naturalnie, dlatego nie zauważyłam jakiejś tendencji wzrostowej, żeby mi się przetłuszczały, przetłuszczały bardziej po BioSilku włosy. Nic takiego. I co teraz? Aha, jeszcze kwestia błyszczenia i tak dalej. To od jakiegoś czasu zażywam skrzypowite, bo mam tragedię z palcami, z palcami, z paznokciami mam problem. Strasznie mi się łamią, włosy mi też wypadają. E, dlatego zażywam skrzypowite. Na razie efektów nie widzę, no cóż zrobić. E, powiem wam, do skrzypowity był dołączony taki oto masażer. Ja to już kupiłam chyba z miesiąc temu. I powiem wam, że to pomaga właśnie przy wzroście włosów, pomaga na, na koncentrację, na mm, zdrowe włosy, bo masuje cebulki włosów, dlatego kurczę, brakuje mi słów. E, pobudza po prostu te cebulki do pracy. Mm, I włosy mają się po tym niby błyszczeć bardziej właśnie przez to, przez tą pracę cebulek. E, może to też jest jeden z czynników, natomiast ja nie zauważyłam, e, żeby to jakoś naprawdę specjalnie wpływało na wygląd moich włosów i nie używam tego codziennie, że wiecie, siedzę i pięć minut, wiem, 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 wiem. Nie, takiego czegoś nie ma. Eee, w ogóle jak ja wam pokażę, jak tego się używa, to przecież mnie wyśmiejecie chyba. No ale dobra. Eee, używa się tego tak. Nasadza na czubek głowy i popycha w dół. Masuje się w ten sposób głowę. Eee, uczucie jest nieziemskie, takie łaskotanie. Mm, wiecie co wam powiem, mam ciarki w dupie, jak się to masuje normalnie. Eee, przedmiot super. I to jest na tyle w kwestii pielęgnacji moich włosów. Teraz pytacie mnie często o kolory, dlatego ja wam pokażę. Um, zawsze farbuję na czerwono włosy. Nig- nie, nigdy. Kiedyś farbowałam na rudo, ale od razu mi się robił blond, dlatego przeszłam na czerwony. E, I bardzo mi się spodobał czerwony kolor włosów u mnie, no ale niestety po trzech dniach on jest już rudy, mimo tego, że farbuję farbami fryzjerskimi. To jest farba Ink, włoska farba. E, Są dosyć drogie, bo około trzydzieści do czterdziestu złotych kosztuje takie opakowanie, ale starcza na dwa razy. Do tego trzeba dokupić wodę utlenioną w kremie. Ja mam roztwór, tutaj jest roztwór dziewięcioprocentowy, ale głównie używam trzyprocentowego. <clears throat> I yy, powiem wam, na moich włosach żadna farba do włosów się nie sprawdziła. Czy to była fryzjerska, czy drogeriowa jakaś zwykła.
Żadna się nie sprawdziła, wszystko schodzi mi tak samo szybko. Unikam farb Paleta, ponieważ bardzo niszczą włosy. To są farby, które najbardziej niszczą włos. Dlatego już wściekła, kilka razy w akcie desperacji kupiłam sobie właśnie z Palet, że mi te włosy wyżarło i żebym ten kolor miała. Kupiłam sobie płomiennego Feniksa z X X L Colors Palette. To był mój wymarzony kolor. On był po prostu tak pomarańczowy jak zakrętka tego Got to Be. Eee, I wiecie co? Na drugi dzień miałam blond. Ja nie wiem, co jest z moimi włosami nie tak, ale żadna farba mi się nie trzyma. Normalnie do, frustruje mnie to strasznie, do pasji mnie to doprowadza. Eee, ale jeśli, wiecie, nie mam kasy często, często na takie farby, dlatego używam też tych drogeriowych. Eee, jest to na przykład Syoss, ale stosowałam już wszystko, chyba Londę, Joannę miałam, Garniera też dużo razy miałam. Jeszcze jak byłam blondynką, to Garniera też stosowałam. W ogóle miałam już tyle kolorów na głowie. Byłam, najpierw miałam tak, tutaj miałam taki pasek blond i z tyłu miałam wycięte włosy, jak mnie kosiarką ktoś przejechał i też miałam lekko zafarbowane na blond. To była chyba jedna z ładniejszych fryzur, jakie miałam. Chciałam wam pokazać zdjęcie, ale nie mam. W portfelu jest, ale nie mam portfela przy sobie. W każdym razie wyglądało to super, naprawdę. Moja mama twierdzi, że to była najładniejsza fryzura, jaką kiedykolwiek miałam, że najładniej w tym wyglądałam. Później miałam cały blond, ale oczywiście pani fryzjerka zamiast utlenić mi całe włosy, bo chciała mieć platynę, zafarbowała mi je, no i później pff, tragedia. Musiałam farbować te włosy później na blond. E, dlatego też miałam takie żółtawe. Kiedyś zafarbowałam sobie farbą fryzjerską na czerwono włosy, mm, ale co się stało i okazało? E, farba fryzjerska czerwona to był, e, to była strasznie ostra czerwień, wiecie. O. No nie, to nie było takie. To była bardzo, bardzo ostra czerwień, taka punkowa. E, zafarbowałam sobie włosy, właściwie koleżanka mnie farbowała. No i czekamy na efekt. I farba nie ta farba nie zaczęła mm, ciemnieć w ogóle. Nic. No dobra, może na włosach będzie ciemnieć, nie wiemy. Ściągam, płuczę włosy, a te włosy wyszły żółte. Miałam włosy żółte jak e, ta zakrętka. Ale wiecie co, taki żółty byłby fajny. Tylko to miało zielone refleksy. Po prostu szłam pod słońce i ja byłam zielona po głowie, ale taki brzydk, brzydka, glonowata zieleń. Fuj, po prostu to był najgorszy kolor, jaki miałam. E, wygląda, jakby mi ktoś posikał tą głowę. To w ogóle wolę nie mówić na ten temat.
Poszłam do salonu, do, tego, do tej hurtowni fryzjerskiej z powrotem, e, zapytać się, czy na pewno to był dobry kolor. Kobieta, jak mnie zobaczyła, myślała, że pęknie ze śmiechu. Okazało się, że kolor był właściwy, więc e, nawet nie, nie pamiętam nazwy tej, tej firmy, że was ostrzec przed nią, ale jakbyście chcieli w hurtowniach fryzjerskich kupować jakąś czerwoną farbę, to uważajcie na czerwone pudełka z szarymi bokami. E, o, Always? Jakoś tak się to nazywało. Mm, także to jest y, cała moja pielęgnacja włosów. Nie używam masek, ponieważ y, nie mam czasu. Nie mam żadnej maski. Ym, zamierzam się na zakup jakiejś, ale jeszcze nie teraz. I co jeszcze do tych włosów? Nic chyba. Chyba nic. To wszystko. Aha, fryzura. Pytacie mi fryzurę. Mam y, skośnie ścięte. Już mi odrosły, muszę iść z powrotem do fryzjera znowu. E, mam boba. Grzywkę często robię na bok, czasami robię tak. Chociaż właściwie bardziej się sobie podobam w okrągłej grzywce niż na skos. Powiedzcie mi, jakie jest wasze zdanie. E, I to jest chyba tyle. Dziękuję wam bardzo. Myślę, że zaspokoiłam waszą ciekawość. Jak się okazało, nie robię nic z tymi włosami specjalnego. Robię to, co każdy nieświadomy pielęgnacji włosów człowiek. Także pozdrawiam was cieplutko i buziaki. <laughs>